Jeszcze przed odcinkiem chciałem wam powiedzieć, żebyście zostawili subika z dzwonkiem i łapkę pod filmem. Będzie mi to bardzo motywować do dalszego działania na tym serwisie społecznościowym i co, zostawiam was filmikiem. Siemaneczko! Jo, hej, cześć, siemano. Ja jestem barte2 i witam was już w drugim odcinku z mikrofonem. Dzisiaj sobie pogramy, no, na Gem Grabie. Jest to dość fajny trybik. Na nim dość dużo puszek wbiłem. No, nie wiem, czy 4000 to jest dużo puszek, ale jak na mnie, no to tak, bo jestem typowym noobem w tą grę. <laughs> Zobaczmy sobie, co jest w sklepie. O kurde, ale ładny ofert. Jeszcze robot Spike jest. A wypróbujmy sobie go, wypróbujmy. Zobaczmy, jak będzie działać. Ciekawe, czy fajnie wygląda. O ale kozak. Że jakąś... To jest jakby taka kotwica. Taki łańcuch ma za sobą. Zobaczmy, jak wygląda ult. O, to fajna taka bomba. Takie kolce. Co to jest? To są takie... Jakieś takie strzałki, nie wiem, jak to można nazwać. Ale dosyć fajny on jest. No, cały skin się całkiem fajnie prezentuje. No, jest całkiem dobry. Przeglądnijmy sobie tutaj sklepik. Tutaj mamy też mecha kruka, ale już go nie będę wypróbować, możecie sami sobie go zobaczyć. Kupmy sobie do Rosy punkciki. No tutaj jak zwykle skiny są. Ale te oferty są kozackie, kozackie. Ta jest bardziej przekonująca. Ja już sobie wybrałem postać i teraz będziemy sobie grali na Gem Grabie. Czemu nie? O, bo Pam i Colt, Wysy, Bo, Poco i Rico. Może być ciężko, bo ta Pam będzie ich leczyć, chociaż ja też będę mógł leczyć naszą drużynę. O, tutaj prawie po jednym... U nas zginął Rico, a u nich Colt. Musiałem tutaj uleczyć mojego Bo, chociaż i tak zginął. Rico tutaj stoi i czeka, aż podejdą. Może też się skampimy. Poczekajmy, aż podejdą. O, dobra, podeszli. O, musimy się uleczyć. Dobra, tutaj Bo rzucił swoje bomby. Odejdźmy, może przyjść do... Może ta drużyna podejdzie do nas. O, podeszła i Colt dostał. Zginął. Pan próbuje mnie obić, ale nic nie działała.
Zginął. O, Colt chyba użyje supermocy. O, i zginęli we dwóch. Ale ja zabiję na szczęście. Brakuje nam jednego. I możemy uciekać. Będziemy chociaż walczyć z nimi, ale boję się, że jak ten Colt przyjdzie, to może użyć ulta i już nie będzie tak kolorowo. Colt... Nie ma Colta? O, przyszedł w końcu. I wygraliśmy. Zostawcie subika i łapkę pod filmem. Mnie to bardzo motywuje do dalszego działania na tym serwisie. Mam nadzieję, że się wam spodoba, co robię na tym YouTubie. Zostawcie tego subika. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. A my już gramy drugą giereczkę na oblężeniu? Tak, to się nazywa oblężenie. Gram przeciwko dobremu teamowi. O, udało się, zabiliśmy. Mamy dwie śrubki. On jeszcze w tamtej drużynie Pam miała, ale zginęła. O, 4. To mój rekord. Ale bardzo źle stanęli. Poczekamy, aż oni będą mieli mało HP. I teraz można uleczyć, chociaż... No nie. Trzeba czekać. Prawie zginęliśmy. Zostało nam tylko 400 hapsa, ale już za chwilę kolejne oblężenie. Mamy dwie śrubki, a oni 0. Nasza Pam tutaj dobrze robi. Mortis też ma już ulta, więc będzie pewnie używać. To już będzie pewnie koniec po tym oblężeniu. Tutaj Pam nas próbuje podjechać. Zginęła u nich Piperka. Oho, co się dzieje? Wszyscy poginęli z ich drużyny. To już raczej jest koniec. Nawet nasz robot sam by dał radę. Otworzymy sobie dwie zwykłe skrzynki i jedną dużą. Może coś wypadnie. 23 golda i 5 do Dynamike'a, 5 do Rosy. Pomyliłem się, co ja zrobiłem. 66 golda, punkty do Shelly, punkty do Barleya i event tickety. 30 golda, 5 punktów do Colta i 6 do El Primo. Zupgrade'ujemy sobie Franka na 7. poziom.
I zagrajmy może na... Jaka to jest mapka? O, fajna mapka. Akurat pod Franka nie będzie zbyt zła. Nie będzie zła. Wbijemy sobie też na Franku punkty. Daryla mamy po lewej. Już dużo HP ma ten Frank na tym siódmym levelu. El Primo po prawej. I ostatni strzał. Boję się, że tutaj ktoś w tych krzakach może być. No była, Shelly. Szelka była, szelka muszelka. Nie! Zabił nasz El Primo. Co ja zrobiłem? Przepraszam was. Może to nie był dobry wybór ten Frank na tą mapkę. Zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę. El Primo na tej samej mapce może będzie lepszym wyjściem niż Frank, bo coś nam nie wyszło. Rzuciło nas całkiem dobrze. Otworzymy sobie tę skrzynkę i od razu lecimy na środek. Prawie 7000 hapsa mieliśmy bez... Zagrajmy jeszcze jedną giereczkę sobie na showdownie. Może teraz lepiej nam wyjdzie. Ta mapa jest taka losowa, tak się mówi. Losowa, bo raz pójdziesz na środek, zginiesz, drugi raz pójdziesz na środek i przeżyjesz. Różnie bywa. Widzimy Bulla po lewej stronie. Możemy go zaskoczyć. A jednak nie. O ty, El Primo. Mamy go? Tak, zginął. Tam ktoś Bull jest z czterema power cubesami. Tutaj widzimy El Primo. El Primo się bije z Bullem, El Primo. Bull pewnie ucieka. O nie! Nie, co ja zrobiłem? Zginęliśmy. Na siódmym miejscu. Cięcie. Także co? Ja będę z wami już się żegnał. Zostawcie subika z dzwonkiem, łapkę w górę. I co? Elo!